Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem Doctor Strange w Multiversum Obłędu, czy In the Multiverse of Madness, czyli drugi solowy film o przygodach Stephena Strange'a, czyli naczelnego maga w M C U, który już nie jest naczelnym magiem w M C U, a jeżeli chcecie wiedzieć dlaczego, no to musicie obejrzeć oczywiście Avengers Infinity War i Avengers Endgame. W każdym razie na początku chciałbym wam powiedzieć, że ta recenzja będzie kompletnie bez spoilerów, nie będę wspominał o niczym innym jak tym, co widzieliśmy w zwiastunach i oficjalnie opublikowanych przez studio Marvel klipach, także nie musicie się obawiać. Raczej na końcu tej recenzji potwierdzicie się albo, e, zmienicie zdanie na temat tego, czy warto iść do kina. A powiem krótko, że warto. Jako fan musicie iść na wszystko, co studio Marvel wypuszcza, e, aby zobaczyć to w kinie na własne oczy. Ale nie obeszło się bez minusów, bo żaden film nie jest idealny. E, chciałbym powiedzieć, że Doctor Strange in the Multiverse of Madness ma problemy, ale nie problemy typu coś się dzieje głupiego w filmie, tylko produkcja tego filmu miała mega problemy. Dokrętki, opóźnienia, COVID, e, później zmiana reżysera. E, ze Scotta Derricksona, który wyreżyserował pierwszy film, e, zmieniono na Sama Raimiego i powiem wam tak, świetna decyzja Kevin Feige. Naprawdę Sam Raimi zrobił tutaj mega robotę. Em, nowym reżyserem jest Sam Raimi, którego kojarzycie na przykład z takich filmów jak Spider-Man, Spider-Man dwa i Spider-Man trzy, które nie są w M C U. Właściwie za sprawą No Way Home są w M C U, ale wcześniej nie były. Także Sam Raimi jest takim nowicjuszem w M C U. I mm, oprócz Spider-Manów możecie go kojarzyć z Martwego Zła. I Sam Raimi uwielbia horrory. To jest, e, jakby znane wszystkim fanom Sama Raimiego. I szedłem do kina, aby zobaczyć, czy Kevin Feige i ogólnie studio Marvel i Disney pozwolą mu zrobić z tego filmu horror, bo tak właśnie był ten film reklamowany. Horror z kategorią wiekową P G trzynaście. Myślałem, kurczę, to nie może się udać. Jakie rzeczy mogą przestraszyć trzynastolatków? To będzie bardziej śmieszne niż straszne. I powiem wam, że chyba Kevin Feige i w ogóle w studio Disney zaufało Samowi Raimiemu, bo dało mu chyba wolną rękę. Nie wiem, nie jestem nim, nie czytałem ich kontraktu, ale tutaj, em, wstawki Sama Raimiego, jego klimat, jego styl widać wszędzie, od początku do końca. Muszę wam powiedzieć, że ten film był straszny, był dosyć straszny i co wrażliwsze dzieciaki nie powinny go raczej oglądać. Jeżeli jesteś rodzicem zastanawiającym się, czy puścić swoje dzieci do kina na ten film, no to jeżeli masz wrażliwe dzieciaki, to powiedziałbym raczej nie. Poczekajcie na wspólny seans na Disney Plus za dziewięćdziesiąt dni od premiery. Ehm, bo było kilka naprawdę, kilka jumpscarów nawet było, po których tak robiłem. <gasps> Wiecie, no sam byłem zszokowany, jak bardzo Sam Raimi miał wpływ na, na horrorowy vibe. Film był ciemny, mroczny. Um, ale jeżeli chodzi o fabułę, to powiem wam tak. Um, jeżeli jesteś fanem M C U, no to oczywiście widziałeś każdy film, każdy serial i wszystko wiesz na temat tego filmu. A jeżeli nie, no to tu w prawym górnym rogu kliknij w ikonkę i tam dowiesz się, co musisz obejrzeć, aby zrozumieć fabułę Doctor Strange in the Multiverse of Madness. W każdym razie chciałem powiedzieć, że jeżeli jesteś fanem, to widziałeś wszystko, to zrozumiesz ten film, ale jeżeli jesteś takim casualowym widzem, który po prostu poszedł sobie na Doctor Strange in the Multiverse of Madness, który widział tam wcześniej Ironmana, czy Kapitana Amerykę, czy jakieś pojedyncze filmy, to powiem ci tak, <laughs> nie zrozumiesz nic z tego filmu, bo naprawdę bardzo dużą trzeba mieć wiedzę na temat wcześniejszych filmów, przynajmniej je obejrzeć, aby zrozumieć, co się dzieje, aby wiedzieć, skąd są motywacje Wandy, skąd są motywacje doktora Strange'a, co Wong robił wcześniej, kim jest America Chavez, mimo że to jest jej debiut, ale za chwilę o tym porozmawiamy. E, także bez jakiejś podstawowej wiedzy nie zrozumiecie tego filmu, który był naprawdę fabularnie, powiem wam tak, no troszkę zawiły, troszkę za bardzo. Doctor Strange w multiwersum obłędu. Ten tytuł wskazuje na to, że będzie tutaj mnóstwo multiwersum, skakanie z jednego świata do drugiego, rozwiązywanie problemów, takie chodzenie po okruszkach, po poszlakach, aby rozwiązać problem przez multiwersum. I powiem wam tak, było trochę multiwersum, ale moim zdaniem było trochę za mało. I to jest minus tego filmu, bo to był największy plus tego filmu, największy plus sprzedażowy, multiwersum. Można było robić dosłownie cokolwiek, bo jest nieskończona ilość światów w Marvelu, w multiwersum i Sam Raimi mógł po prostu najdziksze teorie, najdziksze swoje fantazje urzeczywistnić na ekranie, a tego multiwersum było za mało. Odwiedziliśmy kilka różnych ziemi, I to tak naprawdę tyle. Później fabuła skupiła się na dwóch tak naprawdę. I, i tyle. Za mało było tego multiversum w multiversum, ale to jest tylko moje zdanie. Przeczytałem parę recenzji przed pójściem do kina, żeby dowiedzieć się mniej więcej, czego oczekiwać. Wszyscy mówili, że aktorstwo jest na wysokim poziomie, że America Chavez po prostu wygrała ten film, ale moim zdaniem jest inny zwycięzca. Ale zaczniemy od początku. Doktor Strange, czyli Benedict Cumberbatch, no to wiadomo, wysoki poziom w każdym swoim filmie, zagrał dokładnie tak samo jak powinien, był zarozumiały, był profesjonalny i był pełen magii, że tak powiem, magii aktorskiej. America Chavez, czyli najnowszy nabytek w M C U, jej moce to podróż między multiversum, tak więc Multiverse of Madness to jest idealny film, aby ją tutaj wkleić. Także debiut jak najbardziej udany. Wiele osób uważa, że zagrała najlepiej. Zagrała świetnie, naprawdę jako nowość w M C U to jest nie lada wyzwanie, żeby dobrze zagrać i naprawdę jej to wyszło. Ale według mnie Scarlett, <laughs> chciałem powiedzieć Scarlett Johansson, Scarlet Witch, czyli Elizabeth Olsen wygrała. Ten film, tak, tak a propos, powinien się nazywać Doctor Strange i Scarlet Witch w multiverse um, tam obłędu, w multiwersum obłędu, bo to, co Elizabeth Olsen pokazywała na ekranie, to było niesamowite. To jest po prostu sztuka. To jest po prostu sztuka przez duże S. Grała sama ze sobą, bo to nie jest jakby um, nowość, że multiversum będzie dużo różnych wersji Doktora Strange'a, dużo wersji e, Wandy Maximoff, także interakcja sama ze sobą to już jest nie lada wyzwanie aktorskie i powiem wam, że naprawdę grała na emocjach widza do ostatniej chwili. Mega, mega, mega sprawa. Według mnie e, Scarlet Witch, czyli Elizabeth Olsen tutaj dwadzieścia na dziesięć zagrała niesamowicie. Najważniejszym jednak elementem według mnie, na który powinniście zwrócić uwagę, to muzyka w tym filmie. Danny Elfman, czyli kompozytor e, muzyki do Doctor Strange in the Multiverse of Madness, zrobił tutaj robotę na poziomie Hansa Zimmera i Incepcji. Tutaj muzyka tak dudniała, kiedy widzieliśmy Illuminati, to nie jest żaden spoiler, Illuminati pojawią się w tym filmie, kiedy widzieliśmy Illuminati, muzyka z X-Menów jak zadudniała, o Jezu, jakie to było piękne, aż ciary mnie przechodziły, aż teraz przechodzą mnie ciary.
Muzyka idealnie podkreślała klimat, taka horrorowa, taki ten vibe takiego mocnego brzmienia. Interakcja Sinister Strange'a z Doktor Strange'em po prostu majstersztyk muzycznie. Nie wizualnie, o tym też opowiem za chwilę, tylko muzycznie. Zwróćcie uwagę, no nie da się zwrócić uwagi, ale usłyszcie muzykę w tym filmie, błagam was, dajcie mi znać, że nie tylko ja jestem takim kakofonikiem. Jeżeli chodzi o C G I, to interakcja Sinister Strange'a i Doktora Strange'a była naprawdę wyśmienicie zrobiona. Efekty specjalne były niesamowite. Um, to oko, o którym wspomniałem, które Sinister Strange ma tutaj, zostało poprawione, także mm, tam się trochę, wiecie, dowaliłem do tego, że tak powiem, po młodzieżowemu, że to wygląda, jakby pięcioklasista to robił na lekcji informatyki. W ostatecznej wersji filmu zostało to poprawione, nic nie da się zauważyć, że to jest jakiś C G I. C G I ogólnie wyśmienite. Doktor Strange jest y, kojarzony z magią, prawda? No to jest tam dużo efektów specjalnych. Była walka, która przypominała mi e, walkę Doktora Strange'a z Thanosem na e, Tytanie i to wyglądało tak niesamowicie, że po prostu czapki z głów. Cały film był niesamowity. Jednakże nie obyło się bez takich baboli. Na przykład w przypadku Wonga, który walczył z tą ośmiornicą, e, której nie nazwali. Nazwali ją ośmiornica. To nie jest żaden Shuma-Gorath, to nie jest żaden Gargantos, to jest nikt. Um, to jest po prostu ośmiornica, tak przynajmniej nazwali ją w filmie. Um, na końcu tej walki C G I Wonga wyglądało tak trochę topornie. Było też kilka innych um, takich momentów, dosłownie momentów, sekund, które wyglądały dość dziwnie. Da się to zauważyć, jeżeli tego szukasz. Ja właśnie szukałem złego C G I, bo na takich właśnie elementach staram się recenzować film. Szukam jak najwięcej minusów. A tutaj to jest jedyny minus, na który zwróciłem uwagę. Kilka sekund średniego C G I, który też wygląda naprawdę niesamowicie, ale jak na standardy Marvela było to średnie C G I, jak również zbyt mało multiversum w multiversum. Dlatego oceniam Doctor Strange in the Multiverse of Madness na osiem na dziesięć. Jest to naprawdę film, który trzeba zobaczyć w kinie. Broń Boże, żadne torrenty, żadne nagrywane kebabem wersje. Broń Boże, nie, nie marnujcie tego potencjału, nie marnujcie pierwszego wrażenia, bo pierwsze wrażenie robi się tylko raz i to było naprawdę mocne wejście Doktora Strange'a po kilku latach. Oczywiście chodzi tutaj mi o solowy film. Jeżeli chodzi o zakończenie, o wyjaśnienie scen po napisach, to będzie w osobnym materiale, który na kanale już w sobotę. Scena po napisach była naprawdę świetna.
E, zdradzę wam tylko, że były dwie. E, zakończenie również omówię wam e, w osobnym materiale i czekajcie na recenzję ze spoilerami, która też pojawi się jeszcze w ten weekend. Byłeś na filmie? Daj znać bezspoilerowo. Proszę was, bezspoilerowo, co sądzisz o Doctor Strange in the Multiverse of Madness? Czy gdzieś się ze mną nie zgadzasz? Czy zawsze się ze mną zgadzasz? W sensie w każdym punkcie, o którym opowiedziałem? Daj mi znać swoją opinię, ale ostrzeż o spoilerach, jeżeli musisz już zawrzeć w recenzji bez spoilerów. Trzymajcie się, na razie.